Dobra, widzowie, to tak. Są moje wszystkie skiny w Fortnite. Grałem od 11 sezonu do właśnie teraz. I tak. I właśnie tak to tu wygląda. Pyk. Pyk. Ja po prostu niektóre skiny sobie dokupywałem. I oczywiście osobny wam zrobię film też z tego, z tych innych. Z emotek i z malowań, bo to, no wiecie, to jednak za długi film by był. No i spadanie to tam mam zawsze losowe. Spadanie to tam nigdy na nie patrzyłem. I w sumie to chyba tyle na ten shorts. Dobra.